Shite kloce. Bogactwo aromatów. Wyjątkowo zmysłowe doznanie. Tak subtelna, a jednocześnie tak intensywna. Delikatna konsystencja sprawia, że rozpuszcza się w ustach. Shite.
Dręczy cię uporczywy kaszel? Ucosolvan dogłębnie oczyszcza płuca z zalegającego śluzu. Masz śluz? Weź Ucosolvan.
W końcu nadszedł ten czas. Niezliczone godziny treningów, pot i łzy. Wszystko dla tej chwili. Teraz biegnę w czołówce, łeb w łeb, z moim odwiecznym rywalem. To jest ta chwila! Ta chwila!
Napiłbym się herbaty.
Ja też! Chyba złamałem nogę.
Ale herbatka dobra.
Jaga. To u nas rodzinne. Laptop Noto Pasokon. Karta graficzna dwieście pięćdziesiąt sześć kolorów, złącze U S B, kolorowy wyświetlacz, tylko za dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przepraszam, proszę pana, pan niewyraźnie dziś wygląda. Proszę wziąć Mutinoscorbin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy twój uśmiech pozbawiony jest blasku? Nie przejmuj się, bo masz nowy Olgate Herbal White. Olgate Herbal White usuwa przebarwienia nagromadzone przez lata i przywraca olśniewającą biel. Olśnij swoich bliskich z nową pastą Olgate.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawimy działanie tego oto Bizira Go Pad w domu pana Stanisława. Chodźmy. Dzień dobry panie Stanisławie. Niech pan zdejmie tą koszulkę.
Panowie, co robicie w moim domu?
Ale my tylko tu.
Wypad!
Ale proszę pana.
Co proszę pana, wypad, bo policję wezwę, już! Wypad, weź tą kamerę!